Witajcie kolekcjonerzy, ja jestem crix, a dzisiaj odpakuję edycję Hero gry Infamous 2. Kupiłem ją w sklepie konsole i gry.pl za około 130 zł, więc cena naprawdę przystępna. Gra zbierała dobre oceny, więc dla samej gry myślę, że warto. A tak, co do edycji, przychodzi w sporym pudełku. Tutaj mamy naszego głównego bohatera, gdy jest dobry. No, w odwrocie mamy go, gdy jest zły. I tak, na boku mamy elementy edycji, czyli jest to tak. Figurka, komiks, torba cola i przy okazji DLC w grze. Czyli są tam jakieś granaty, skin, no i tam takie pierdoły, co na dobrą sprawę mało kogo raczej będą obchodzić. Chyba żeby nie chciał już grać. I tak, dobra, otwieramy. I dobra, mamy już wszystko, od czego zacząć. I to jest tak. Gra w Digiboxie posiada, jak widzicie, albo nie widzicie, trójwymiarową okładkę. Mam nadzieję, że będzie to widać. Spróbuję się do tego dostać. I dobra, mam nadzieję, że będzie teraz trochę lepiej widać. Jest trójwymiar? Jest. Niebieska moc i czerwona. I tak. Oprócz tego plastikową obwolutę. O, teraz może będzie trochę lepiej to widać. Naprawdę fajny efekt. I tak. Masa kodów. Płyta z grą. No i tam właśnie tak jak mówiłem, wszystkie te DLC w grze. Bardzo cieniutką instrukcję. Pudełko, które nie za bardzo lubię, przynajmniej to rozwiązanie, ale prezentuje się naprawdę nieźle, więc myślę, że jest na plus.
Co tu mamy więcej? Jakiś voucher, ale to mało ważne. I tak, jest też cieniutki komiks. Oparty na grze. Kredowy papier. Malutki format po angielsku, ale całkiem fajne rysunki. No i myślę, że ktoś mógłby się tym zainteresować. Ja nie jestem, szczerze powiedzieć, zachwycony, no ale nie dlatego to kupowałem. I tak, idąc dalej, znajdujemy figurkę naszego głównego bohatera. I tak, sama figurka składa się z dwóch elementów. Jest to podstawka, która jest całkiem ciężka. Wyprodukowano w Chinach, ale to akurat nic złego. Obecnie większość rzeczy powstaje w Chinach. A jak jest dobra kontrola jakości, to mamy dobre produkty. Wygląda naprawdę nieźle, sporo szczegółów. Mamy też tutaj jakąś roślinność. Wygląda to naprawdę dobrze. Wiecie, do tego nie ma co przyczepić. Jest też nasz główny bohater. Patrzcie, jaki piękny. Zaskakująco dobra jakość. Też nie można do czego przyczepić. Twarz wygląda naprawdę nieźle. Sporo detali. Ładne malowanie. Mamy też plecak. Tu jest jakąś broń jego. Nie grałem jeszcze, więc wam nie powiem dokładnie co. Naprawdę nieźle wykonany tatuaż. Fokusuj się. O, proszę. Mamy dłonie. I tak, zamontujemy go na podstawce. Stoi w swojej bohaterskiej pozie. I prezentuje się zaskakująco dobrze. Nie spodziewałem się, że ta figurka jest taka dobra, więc jestem zadowolony. Odstawię ją tutaj. I przejdziemy do ostatniego elementu, czyli plecak naszego głównego bohatera. Plecak na jedno ramię. Oczywiście sygnowany logiem gry. Posiada kieszonki na komórki. Tu raczej chyba starego typu, bo jest całkiem mała ta kieszonka. Ma jakąś tam naszywkę. Pamiętałem, z jakiej to gry, ale teraz już wam nie powiem. I tak, mamy tutaj małą kieszonkę, do której możemy sobie tam drobiazgi schować. I tutaj znacznie większą, żeby się dostać do plecaka.
Naprawdę fajny plecak na jedno ramię. Na jakieś konwenty, jakby ktoś chciał, to można wziąć, bo wygląda nieźle i trochę rzeczy tam pewnie można schować. I dobra, bez rozgadywania się i wdawania w zbędne szczegóły, za te pieniądze, czyli około 130 zł, zdecydowanie warto. Gra jest nieźle oceniona, figurka wyszła w tej edycji zaskakująco dobrze i mamy również bardzo fajny plecak na ramię. Czy go ktoś będzie chciał używać, czy nie, to nieważne, jest niezły element edycji. Ode mnie wielki plus dla tego zestawu. Jest i bogaty, i dobrze przygotowany, więc tak jak mówię, warto. I dobra, to tyle. Dzięki, że byliście ze mną, a my widzimy się już niedługo. Tak więc do zobaczenia i cześć.